W głębi milczenia słyszę słowo pierwotne, nie w zgiełku myśli, w serca szeptu tchnienie. Tu Bóg nie mieszka w katedrze murów splątanych, lecz w prostym geście dłoni, co wyciąga cień i promienie.
O miłości ogień, co burzy mury samotności, ocean energii płynie w każdym oddechu. Duszo moja, przemieniaj się w wiecznej miłości. Wiedza wiarą staje, gdy serce zna swą drogę. Uczuć ostrze prawdy, co tnie złudzeń sieci. Nie pyta o pozwolenie, wpada niczym wiatr. Życie wieczne, nieodległy brzeg po śmierci, lecz chwila tańcząca w ogniu niegasnących lat. O miłości ogień, co burzy mury samotności, ocean energii płynie w każdym oddechu. Duszo moja, przemieniaj się w wiecznej miłości. Wiedza wiarą staje, gdy serce zna swą drogę. Przemiana duszy, żar alchemika cierpienia, gdzie popiół dawnych ran rodzi złoto mocy. Wiedza karmi myśl, lecz wiara kładzie fundamenty, by wspiąć się ponad wątpliwość i trwać w prostocie. O miłości ogień, co burzy mury samotności, ocean energii płynie w każdym oddechu. Duszo moja, przemieniaj się w wiecznej miłości. Wiedza wiarą staje, gdy serce zna swą O miłości ogień, co burzy mury samotności, ocean energii płynie w każdym oddechu. Duszo moja, przemieniaj się w wiecznej miłości. Wiedza wiarą staje, gdy serce zna swą drogę.
Witajcie kochani na naszym spotkaniu wieczornym ponownie. I widzicie, jaki jest stan obecny chmurek przy moim balkonie, więc jest i słońce, i ciemne chmurki. Może coś z tego będzie pięknego. To się okaże za chwilę. Jak nie, to będę uciekał z tą komórką, <laughs> która nagrywa. Więc witam jeszcze raz wszystkich sympatyków miłości, dobra, piękna i roztropności, bo we wszystkim musi być samo dobro. Przynajmniej musimy się starać o samo dobro. Tak jak starali się święci, Ojciec Pio, święty Jan Bosko, Teresa Wielka, siostra Faustyna, Ludwik, Bronia i inni, którzy rozumieli, że postęp ogólny i technika, która wydaje się niektórym, że jest cudowna, a jednak ona nie jest w stanie załatwić pokoju w tym świecie. To jest droga w materializm, to jest droga w bycie zmysłowym, materialnym, konkretnym, czy to w sposób prowokowany przez artystów, czy prowokowany przez materialistów, zwykłych ludzi, którzy majsterkują, którzy robią technologię, by polepszyć byt materialny, pociągi, samochody, samoloty, rakiety i tak dalej. To jednak nie załatwi naszego pokoju w świecie, ponieważ rozwój nie polega tylko na tym. Żeby załatwić pokój, trzeba wejść bardzo, bardzo głęboko w duszę swoją, w transcendencję. Dopiero świadomość transcendentalna uwalnia nas od projekcji materialnej, której możemy używać później, ale już zupełnie w inny sposób. I tylko duchowość, transcendencja, nawoływanie duszy do spotkania z Bogiem oryginalnym, to daje dopiero Satysfakcję i uwalnia od zła, od agresji, od wojen, od karabinów i hałasów maszyn. To jest właśnie ta droga. <clears throat> I wszyscy, którzy przychodzili na tą ziemię, by nauczać, tacy jak Jezus i inni, to właśnie rozumieli i wiedzieli. Stąd potem pokazywali, jak należy się zaprzeć samego siebie, jak pokonać materię, jak zniszczyć swoje prywatne ego, które jest potrzebne, ale nie aż tak wybujałe, jak do tej pory nam to wtłaczają, <clears throat> że w szkołach nauczyciele, że kariera jest najważniejsza, że wykształcenie jest najważniejsze. Owszem, <laughs> jest ono ważne, żeby się zorientować w tym świecie i utrzymać siebie, rodzinę później w następnych latach. Ale to nie jest sedno. I mijają lata, niektórzy osiągnęli wielki sukces naukowy, i czy tam materialny, czy inny. Umierając, jak ojciec Pio mówił o naukowcach na przykład, że zjedli zęby na wiedzy, zsiwieli z tego powodu i dalej nic nie wiedzą. No właśnie, nie wiedzą, bo nie szli drogą, którą trzeba. Nie słuchali awatarów, nie słuchali ludzi duchowych, którzy przestrzegają i mówią o tym. <clears throat> Jeśli tego nie robili, nikt ich nie nauczył, ani szkoła, ani partie, <laughs> ani żadne stowarzyszenia tego im nie mówiły, czy jakieś koło gospodyń <laughs> wiejskich też im tego nie powiedziało, no to się będą garki myli, malowali jajka i na tym się to wszystko kończy. A duchowość zostaje na boku. Dlatego ten świat wciąga wszystkich, wciąga w niepokoje, a my mamy dążyć do pokoju. Jak ojciec Pio mówił, że najważniejszy jest pokój, spokój, wewnętrzna ekscytacja, bo potrzebujemy ekscytacji, emocji, bo to nam daje szczęście. Ale niestety nie jest to taka łatwa droga, ponieważ musimy się pozbyć egoizmu, które napierają na umysł, na nasze zmysły zewnętrzne, 5 zmysłów, 5 ran Chrystusa, <laughs> która właśnie Fula o tym mówiła, że 5 ran Chrystusa znaczy, żeby opanować 5 naszych zmysłów.
A opanować je można tylko poprzez skupianie się, rozważanie, refleksję i w ten sposób dążenie do transcendentalnych zmysłów i głębszego rozumienia rzeczywistości. Wtedy dopiero <clears throat> opanowujemy, po części przynajmniej, bo wszystkiego się nie da tutaj opanować, nie ma szans. Śmierci też nie opanujemy. Nikt nie opanował tutaj śmierci, nawet Jezus, ani Sai Baba, ani inni. Wszyscy musieli umrzeć. Jak ojciec Pio mówił, że każdy, kto się urodzi na ziemi, musi umrzeć niestety. Bo tu jest taki system, <clears throat> który nas jakby przypieka, proponuje piękne widoki, <laughs> jak u mnie na balkonie na przykład w tej chwili, gdzie się wszystko rusza, bo wiatr jest duży. I wcale nie mówi o duchu, o kosmosie, kto go stworzył, jaka to jest energia. A jest to mimo wszystko energia boska, bo ci, którzy wyszli z nieba, wszyscyśmy wyszli z nieba, którzy żyjemy w kosmosach, stworzyliśmy różne areały, pola bitew duchowych, zmysłowych i innych, żeby się tutaj osadzić, zainstalować, tu pokosztować tego życia. No i co na końcu wychodzi? Nic. Śmierć i koniec. I w tym względzie właśnie ojciec Pio mi powiedział osobiście, że prawie wszyscy tu marnują życie, ponieważ się zajmują tylko tą rzeczywistością, tą filozofią, tymi teoriami spiskowymi, a nikt nic nie wie. Wszyscy zmyślają, nawet jasnowidze zmyślają. Znamy takich tutaj niedaleko, żyją w Polsce nawet. Wszystko zmyślają. <clears throat> Ponieważ to im powoduje satysfakcję. Egoizm im się bardzo rozwija w ten sposób. Udają, a <laughs> nie wolno osądzać oczywiście, ale tak naprawdę to gdyby to robili bezinteresownie wszystko, dla idei, <laughs> jakoś tak się pogrążyli gdzieś tam w klasztorach, nie wiadomo gdzie, w piwnicach, w lochach i tam próbowali coś rozjaśnić rzeczywistość, to owszem, ale oni na tym zarabiają duże pieniądze. I jak wszyscy jasnowidze, bo jest tu takich kilku w Polsce, ogromne pieniądze. I na tym to polega i dlatego nie wolno takim ludziom wierzyć również, <clears throat> bo to są głównie politycy. Ci jasnowidze to są politycy. Analizują rzeczywistość, politykę, wszystko, co się dzieje, potem się skupiają, udają, że się skupiają i mówią to i owo. No każdy tak potrafi zrobić, tylko nikt nie ma tyle bezczelności w sobie, żeby to robić, a niektórzy mają.
Więc duchowość to przede wszystkim mądrość, zrozumienie swoich zmysłów, swojego umysłu, który jest marny, bardzo marny. Intelekt niektórzy mają lepszy, inni mają słabszy, a ci, którzy kochają naukę i dobrze się wypowiadają, piękną polszczyzną na przykład mówią, to są osoby bardzo, bardzo zapóźnione duchowo w rozwoju i słabe, ponieważ im się jeszcze świat podoba, dlatego kształcą swoje języki, dlatego próbują swój egoizm, nie swoją duszę, tylko swój egoizm nałożony na duszę, tak promować wśród innych, aby inni go chwalili lub byli przynajmniej mu za to płacili duże pieniądze. I wymyślają różne rzeczy. I jeśli ktoś mówi, że kocha studiować jeszcze, to znaczy, że jeszcze mu dużo, dużo brakuje, ponieważ w zeszłym, poprzednim życiu nie zarobił jeszcze na tyle, nie przerobił swojego życia na tyle, aby teraz już być obojętnym troszeczkę i na naukę, na technikę, na wszystko, co się dzieje i skupiać się bardziej na ostateczności, na eschatologii, jak ojciec mówił. Dlatego wszyscy marnują. Ci, którzy mają zapał ogromny do języków, do, jak mówię, do nauki, to są bardzo zapóźnione dusze. One będą elokwentne, bardzo się dobrze i pięknie wypowiadały i różne rzeczy rysowały, malowały <laughs> i tak dalej. Zapóźnione dusze. Nie mówię, że są młode i duże, młode i stare dusze. Nie ma czegoś takiego. Młode są względem tylko dlatego, pod tym względem dlatego, że nie osiągnęły tego, co powinny osiągnąć. I są młode i bardzo ekspresywne, bardzo <clears throat> aktywne w modzie nauki i w modzie <laughs> nawet i tej fizycznej, ubierając się. Wszystko jest piękne i ładne, ale dla tego świata. Nie robią tego dla piękna idei niebiańskiej, transcendentalnego życia, które się nie kończy, tylko dla tego życia, które się tu kończy. Widzimy filozofów, teologów, widzimy modelki, które były kiedyś piękne, a teraz już są mało piękne, <laughs> już się nimi nie interesują ani media, ani inni, ponieważ ciało zwiędło. A nic nie osiągnęły. Poza tymi chwilami, które były dla nich radosne i wspaniałe, bo to dusza się cieszy z wszystkiego. Ale rozwoju duchowego, takiego głębszego, długofalowego, tam niestety nie było. Pamiętajcie, że jutro wybory, musimy głosować. Idźcie głosować, skreślajcie tych, którzy których uważacie za swoich faworytów, ale pamiętajcie z drugiej strony, że się stawia jeden krzyżyk, a nie kilka. <laughs> Nie ma tak. Tylko jeden krzyżyk. Inaczej będzie głos nieważny. To jeszcze przeczytam może na koniec jakąś myśl. <clears throat> W życiu jest tak, że jeśli ktoś nie odnajdzie w sobie pierwiastka duchowego, to pozostaje mu jedynie do dyspozycji ciało i konkretne działanie na różnym podłożu. Jeśli zrozumiesz, że Bóg jest bogaty i wszystko jest Jego, to przestaniesz się trwożyć, ponieważ uzdalniasz się Mu zaufać. On daje wszystko. On da ci każdą rzecz, począwszy od szpilki, domu, żony, dzieci, aż po aniołów w niebie. Mimo tego fałszywego i nietrwałego kosmosu, to i tak wszystko jest Jego. Gdyż z serca Jego wyszedł cały byt, nasz byt, a potem ten byt, który my mamy w sobie, stworzył poprzez wyjście z nieba, stworzył te wszechświaty. I można powiedzieć, że boska iskra, boski element, boski pierwiastek duchowy jest w tym świecie. Zresztą ojciec mówił, że nawet na tej ziemi jest coś z nieba. Wszędzie jest coś z nieba, bo zostało stworzone to na obraz i podobieństwo, jakie było w niebie, ale niestety nie wyszło. I dlatego cierpimy i umieramy. Wyposażono nas w wolną wolę i miłość. Co z wolnością zrobimy, to już od nas zależy. Wolność jest dla kreowania sztuki, miłości i form artystycznych, by móc stale zachowywać, zachwycać oraz dać powody do uwielbienia. Głównie to jest nam potrzebne w wolności.